Pragnę rozpocząć naszą refleksję nad Słowem Bożym przypadającym na piątą niedzielę zwykłą od koncentracji na znaku, który dla mnie osobiście jest bardzo przemawiający. Tę grotę z kamienia dał mi Czesław, trzeźwy alkoholik, który opowiadając o swoim życiu, o tym, co przeżył, aby podnieść się z nałogu, z uzależnienia, wskazał, jak trudne jest to zadanie, które dla niego bardzo pięknie łączy się, harmonizuje z tym trudnym wycinaniem pewnych kształtów, pewnych form w twardym kamieniu. Przekazując tę grotę, w jakiś sposób powiedział też o swoich bardzo ciężkich przeżyciach, o swoich problemach. Przed kilku laty miałem okazję być w Afryce i tam uczestniczyć w wielkich uroczystościach, które przeżywały siostry Michalitki. Tam też spotkałem siostrę Nazariuszę ze Zgromadzenia Duszy Chrystusowej. I ta siostra Nazariusza, która pracuje w buszu, przekazała mi bardzo piękną rzeźbę Jezusa cierniem ukoronowanego i te jej opowiadania bardzo wyraźnie wskazują, jak w całą tą biedę ludzką, w te ogromne problemy, które istnieją pomiędzy Afrykańczykami, które istnieją pomiędzy mieszkańcami buszu, jak ważnym jest, by w ich życie, to kamienne życie, był włożony Bóg miłosierny.
Ta rzeźba jest dla mnie powodem do tego, by modlić się za wszystkich misjonarzy, którzy podejmują bardzo wielki trud włożenia wielkiej tajemnicy miłosierdzia Bożego w życie ludzi. Kiedy sięgniemy do pierwszego czytania z piątej niedzieli zwykłej, są to słowa wyjęte z księgi Joba, to możemy stwierdzić, że bardzo wyraźnie pokazany jest ten trudny los człowieka. Człowiek ma wykuć z siebie pomieszczenie dla Boga, ma wykuć z siebie, pomimo różnych skamieniałości, piękne miejsce dla Boga. I nie tylko osoba uzależniona, ale każdy z nas przechodzi przez bardzo trudne etapy życia. I ten trud wykuwania, ten trud bardzo pięknie opisuje autor Księgi Joba. Czyż nie do bojowania podobny jest byt człowieka? Czy nie pędzi on dni jak najemnik, jak niewolnik, co wzdycha do cienia, jak robotnik, co czeka zapłaty? Położę się, mówiąc do siebie, kiedyż zaświta i wstanę. Czas leci jak tkackie czółenko i przemija bez nadziei. Wspomnij, Panie, że dni me jak powiew. Słowa, które wyraźnie mówią, że życie przemija, a jednak kiedy człowiek, tak jak ten Czesław, który opowiadał mi o trudach wielu lat powstawania z nałogu, z uzależnienia, tak również każdy człowiek jest zobowiązany do ogromnego wysiłku. Drugie czytanie, wyjęte z listu świętego Pawła do Koryntian, mówi o losie ewangelizatora.
Jeżeli odwołałem się do siostry Nazariuszy, to przede wszystkim chciałbym pokazać, jakie trudne są niekiedy drogi misjonarzy, ewangelizatorów. Jednak wtedy, kiedy wchodzi w nasze życie Jezus miłosierny, życie nabiera sensu. Są przepiękne świadectwa wielu ewangelizatorów, którzy mówią o doświadczeniu szczególnej łaski Boga. W piątek przeżywaliśmy święto Ofiarowania Pańskiego, znane też jako święto Matki Bożej Gromnicznej. Zapalona świeca, zapalona gromnica dla nas wszystkich jest znakiem, że światło Chrystusa nadaje kierunek naszemu życiu. Skoncentrowałem się na znaku tej groty z kamienia, tej figurki, którą otrzymałem od siostry Nazariuszy. A pozwolę sobie na zadanie pytania, czy ten znak, znak gromnicy, zaistniał w moim życiu chrześcijańskim? Czy to światło, które nie jest tylko ozdobą, ale przypomnieniem, że Chrystus jest najważniejszy w moim życiu, czy ten znak zaistniał w miniony piątek, w święto Ofiarowania Pańskiego? Ewangelia Święta dzisiejszej niedzieli mówi nam, że dom Piotra był chory, była chora teściowa. I wchodzi tam Chrystus ze swoją mocą. Uzdrawia ten dom. Dom staje się czysty. Dom jest gotowy na przyjęcie innych osób, by nie miały obawy, że mogą się tam zarazić.
Do Jezusa przynoszą chorych, chromych, głuchych, niewidomych, również opętanych. I Jezus ich wszystkich uzdrawia. Jezus miłosierny wszedł w tę rodzinę. Jezus miłosierny wszedł w te problemy, które dotykają wiele rodzin. Bo przecież nie tylko choroby, ale są również zmartwienia. Nieraz wydaje się, że takie nasączone kamienistą drogą jest nasze życie, ale do środka wchodzi Jezus. Warto się zastanowić nad tym światłem, które powinno zapalić się w naszych chrześcijańskich domach. W ten sposób nasze wyznanie wiary może być sygnałem dla innych. Można w tym domu podzielić się tym, co mówi do nas Ewangelia. Niechaj to Słowo Boże, które bardzo wyraźnie nam mówi, że Bóg nas nigdy nie opuszcza i On chce, żeby prawda o Jego dobroci, o przebaczeniu, o wsparciu łaską, żeby nas dotykała. Niechaj ten Jezus będzie zawsze dla nas jako jedyny Zbawiciel i starajmy się Go wyznawać, niekiedy decydując się na bardzo wyraźne znaki. Znak Krzyża Świętego, znak pozdrowienia chrześcijańskiego, znak ogromnego szacunku wobec Najświętszego Sakramentu. Skoncentrowałem się na znakach przy tej refleksji. Ale drodzy siostry i bracia, te znaki bardzo nam są potrzebne. One niekiedy nasączone są losem życia ludzkiego, ale jeśli przepojone są znakiem wybitnie chrześcijańskim, tak jak ta grota i ta rzeźba ową świecą, wtedy i życie ludzkie naznaczone jest drogowskazami płynącymi od Boga.